Cześć! Dzisiaj opowiemy Wam o Skodzie Felicii, czy jak to mówię ja, Szkoda, czy jak każdy Czech Słowak. Samochód, który kojarzy się dzisiaj z ogródkami działkowymi, na pewno nie z trasami rajdów, chociaż także i na tym polu ten model doskonale się sprawdzał. Przytoczymy Wam historię modelu, który uznawany jest za przełomowy. I nie dlatego, że się łamie od korozji, chociaż akurat korozja była dużym problemem Felicji. Natomiast przełomowy był dlaczego? Dlatego, że był to pierwszy samochód, który Skoda stworzyła po przejęciu przez Volkswagena. Miało to miejsce na początku lat dziewięćdziesiątych, a Felicia debiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Ten mierzący trzy metry osiemdziesiąt osiem centymetrów hatchback jest podobny do Faworytki, która była jego poprzednikiem, ale zmian było bardzo dużo. dwa tysiące siedemset nowych części w tym modelu zastosowano, a tylko trzysta pochodziło z poprzednika. I było to w czasach, kiedy nasze F S O cieszyło się, że może płacić na czas poddostawcom i że nie ma już zaległości w zusie. I dodając do produkowanego od siedemdziesiątego ósmego roku Poloneza nowe zegary i większy rozstaw kół. Natomiast Czesi w tym samym czasie stworzyli auto, które było samochodem zupełnie konkurencyjnym w stosunku do konstrukcji z zachodu. Przedni napęd był już w Faworytce, która była prezentowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a Felicia była kolejnym krokiem naprzód i tak jak powiedziałem wcześniej, różniła się czymś więcej niż tylko licznikami. Także w tym momencie możecie już widzieć, jak bardzo czeska motoryzacja odjechała naszemu dychawicznemu Polonezowi, do którego mam oczywiście sentyment, ale technicznie, handlowo nie ma o czym nawet mówić. Debiut tego modelu miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. W listopadzie dziewięćdziesiątego czwartego roku nowy model pokazano w Pradze koło mostu Karola. Samochód był bardzo interesujący, nawet Václav Havel nie odmówił sobie przejażdżki za jego kierownicą. On zresztą bardzo lubił samochody. Natomiast Felicia powstawała w wersji hatchback, w wersji kombi W wersji Van Plus, czyli takie czeskie cargo, jak Polonez Cargo, oraz w wersji Pickup i w wersji Fan. I ta wersja Fan jest najbardziej poszukiwana dzisiaj przez kolekcjonerów, oprócz wersji rajdowych. Ale to zupełnie inny temat. Tak rajdowych, bo tak jak powiedziałem wcześniej, Felicia była autem, na którego bazie zbudowano całkiem udane rajdówki, które uczestniczyły w takim cyklu Formuła dwa, to były oczywiście rajdy samochodowe. Octavia Kit Car bodajże w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zajęła trzecie miejsce w tej kategorii samochodów rajdowych, a później pojawiły się nowe sukcesy wraz z Octavią. Ale wróćmy do naszej skromnej bohaterki, którą jest Skoda Felicia. Skromnej, bo w tym przypadku mamy do czynienia z silnikiem tysiąc trzysta i tutaj przejawia się geniusz marketingowców czeskiej marki, bo wtedy ten samochód w ogóle był określany mianem najtańszego Volkswagena, bo miał bardzo dużo genów volkswagenowskich, naprawdę. Ale wbrew pozorom nie wszystkie silniki, które znajdowały się tutaj pod maską, pochodziły z niemieckiego koncernu. Co więcej, silnik ten tysiąc trzysta, który tutaj jest, był pierwszym silnikiem w koncernie Volkswagena, który był, miał wykonany blok ze stopów lekkich. To była bardzo ciekawa technologia, podciśnieniowe odlewanie ze stopów lekkich, która debiutowała w czeskiej fabryce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku razem z modelem tysiąc M B i została nawet sprzedana Francuzom z firmy Renault. Był to silnik w tym przypadku już oczywiście zmodernizowany, ale cały czas za podstawę służyła konstrukcja z roku sześćdziesiątego czwartego. Tutaj mamy już sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych, co temu lekkiemu samochodowi pozwalało całkiem sprawnie się napędzać. Mamy wielopunktowy wtrysk Boscha. No i zobaczcie, o matko, jak to wygląda. Naprawdę, jest pięknie wyczyszczona. Widać, że właściciel bardzo dba. Tu strzałeczka, gdzie włożyć yy, pręt podtrzymujący maskę silnika. Więc silnik miał sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Maksymalna prędkość, do jakiej mogliście rozpędzić tego niewielkiego hatchbacka, to sto sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Od zera do stu przyspieszenie trwało trzynaście i pół sekundy. Maksymalny moment obrotowy sto sześć niutonometrów przy dwóch i pół tysiącach obrotów na minutę, a moc maksymalna, wspomniane wcześniej sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych, osiągano przy pięciu tysiącach obrotów na minutę. Jeszcze rzut oka na komorę silnika, zobaczcie, z niej można autentycznie jeść. Wszystko jest tak wyczyszczone. I ten silnik Przetrwał nie tylko Felicii, ale dotrwał do modelu Fabia. Tak, Fabia była ostatnią Skodą, która wykorzystywała ten silnik, który pamiętał lata sześćdziesiąte. Dobra, ale nie tylko o silniku, o nim jeszcze podyskutujemy przy okazji jazdy próbnej, której oczywiście sobie nie odmówię, dobijając trochę kilometrów do jej symbolicznego przebiegu, który wynosi, uwaga, pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset trzydzieści pięć kilometrów od nowości. I patrząc na stan zachowania tego samochodu, na to jak to wszystko działa, pracuje, jestem w stanie w to uwierzyć. Zresztą doskonale znam tę historię, historię tego egzemplarza i tutaj znajdziemy na to masę potwierdzeń, bo jest cała dokumentacja serwisowa. A auto było wykorzystywane przez małżeństwo, które większość roku spędzało za granicą i tylko na wakacje jeździło tym samochodem po polskich drogach. Stan techniczny tego samochodu jest wprost ujmujący i nie jest to samochód, który szuka nowego właściciela. Niedawno go zresztą znalazł i ten ostatni chce się nią jeszcze nacieszyć. Zobaczcie, nawet klapa bagażnika tutaj wszędzie na rantach zero korozji. To jest niespotykane, bo ten model niespecjalnie charakteryzował się dobrą odpornością na korozję, trochę lepszą na kolizję. Był to w ogóle pierwszy model tej firmy, który mógł być wyposażony w poduszki powietrzne. W najbogatszych wersjach miał nawet cztery. W tej klasie samochodów przy tej cenie to było niespotykane. I A B S też po raz pierwszy w Skodzie był tutaj A B S. Dlatego ten samochód był projektowany przez Niemców. Wykorzystywano całe know-how, yy, koncernu V A G, dzięki czemu auto było dużo bardziej nowoczesne niż nawet Favoritka, która jak na realia, w których powstawała, była całkiem udanym samochodem. Zresztą jakiś czas temu, dawno, dawno temu konfrontowałem Favoritkę z naszym poczciwym Polonezem. Bagażnik dwieście siedemdziesiąt dwa litry, można było go powiększyć przez złożenie siedzeń, kanapa dzielona i była też wersja kombi, o której wspomniałem, ona miała trochę większą pojemność bagażnika. Jak ktoś potrzebował jakichś większych, przewieźć większe bagaże, to właśnie dla nich dedykowano kombi. W ogóle, żeby ten samochód można było wyposażyć w poduszki powietrzne, trzeba było go wzmocnić i Felicje występowały w wersji z, ze wzmocnionym bądź z niewzmocnionym nadwoziem. To można sprawdzić, dekodując V I N waszego egzemplarza.
Tutaj, jak dekodujemy V I N, to możemy na przykład dowiedzieć się, że ten egzemplarz pochodzi z montażu polskiego, konkretnie z Poznania. Tam Felicia była montowana przez jakiś czas i nie był to jedyny zakład poza Czechami, gdzie wytwarzano ten samochód, bo jeszcze Felicia była wytwarzana, chociażby montowana w bośniackim Sarajewie. Tak. Ten samochód, tak jak powiedziałem, jest z Polski, z polską historią od nowości. No i trzeba powiedzieć, że w latach dziewięćdziesiątych, jak ktoś z Was pamięta, a jak nie, no to sobie może posłuchać, Felicia była na tyle popularna, że były listy kolejkowe w latach dziewięćdziesiątych, gdzie już był wolny rynek, cały czas były zapisy i długie miesiące oczekiwania, bo samochód był bardzo pożądany przez polskich klientów i tak jak powiedziałem, ten mityczny gen Volkswagena był tu obecny. Najtańszy Volkswagen, zresztą Volkswageny wtedy były bardzo pożądane, ale mało kogo było na nie stać, więc brał Felicję. Zwłaszcza że marketing Czechów był na tyle genialny, że tak podprogowo przekazali, iż tutaj silniki są z Volkswagena. W rzeczywistości były, ale tylko dwa. jeden sześć i jeden dziewięć diesel i to nie od początku produkcji. Niemniej jednak te silniki na pewno też sprawiły, że ten samochód był bardzo, bardzo popularny. I jeszcze taka historia, jak byłem dzieckiem, w latach dziewięćdziesiątych byłem ze swoją ciocią na salonach samochodowych oczywiście. Pojechaliśmy do Fiata, pojechaliśmy do Skody, do Opla i ciocia tak spotkała jakiegoś swojego znajomego, mówi, że no jedziemy teraz obejrzeć Felicję. On mówi, a Felicia to jest fajny samochód, to ma silniki Volkswagena. Ja mówię, no przepraszam bardzo, ale silnik jeden trzy pochodzi ze Szkody. To jest czechosłowacki jeszcze silnik, z czechosłowackim rodowodem. Wiesz, dziękuję. Isiu, muszę już iść. Spłoszył się, że jakiś kilkuletni podrostek powiedział mu o tym, no jakby zweryfikował jego <laughs> wiedzę i to bardzo kompetentnie. Także taka przygoda z Felicją. Ostatecznie ciocia kupiła Seicento Fan i miała je do swojej śmierci. Ale nie będziemy mówić o smutnych rzeczach. Zobaczcie, no serce się raduje, oczy się śmieją, jak zobaczycie ten samochód w takim stanie, bo to naprawdę jest niespotykane. Jeżeli chodzi o nadwozie, zawsze o tym, bardzo często o tym mówię, współczynnik oporu powietrza C X zero trzydzieści dwa, on został uzyskany między innymi dzięki lepszemu dopracowaniu tylnej części nadwozia tego samochodu.
I mimo że on jest podobny do faworytki, to jednak cechuje się lepszą aerodynamiką. Przód, zobaczcie jeszcze, te lampy takie małe i ten wąski wlot powietrza, charakterystyczny dla pierwszej serii Felicii. Później już zmieniono atrapę przypominającą większą Octavię, a tutaj mamy ten wąski wlocik i te samochody są bardziej cenione przez kolekcjonerów, zwłaszcza w Czechach, bo w Polsce jeszcze nie jest może aż tak ceniony ten model jak za naszą południową granicą. To jest auto z dziewięćdziesiątego ósmego roku i to jest ostatni, jeden z ostatnich egzemplarzy sprzed liftingu, bo później już wprowadzono inny przód, dzięki czemu Felicia wyglądała tak szlachetniej. A żeby uszlachetnić ten samochód, można było dokupić chociażby aluminiowe koła, była wersja Laurin and Klement, bardzo dużo wersji limitowanych, Saga, yy, Family. W ogóle napiszcie w komentarzach, jakie pamiętacie wersje specjalne yy, tej Felicii. Jestem ciekaw, kto z Was wymieni <laughs> najwięcej, a było ich naprawdę, naprawdę sporo. W ogóle bardzo ciekawą rzecz wyczytałem w Swete Motoru. Tam była podana informacja, że samochód został stylizowany, wystylizowany przez Niemca Petera Webera. Dlaczego? Dlatego, że dział projektowy czeskiej firmy wtedy nawet dobrych kredek nie miał i zwrócono się o pomoc do niemieckiego brata. Teraz czas na wnętrze, ale o tym już w innym miejscu. Dobra, to teraz przejedźmy się Felicją i opowiem Wam trochę, jak się jeździ tym samochodem. No to są lata dziewięćdziesiąte, a w zasadzie jeszcze osiemdziesiąte, tak czuć trochę. Nie ma tu oczywiście klimatyzacji, w tej wersji nie ma nawet otwieranych szyb. Jak ktoś chciał się schłodzić, to powinien po prostu uchylić okno. No ale to było przecież wtedy zupełnie normalne i nikt o to pretensji do popularnego samochodu z lat dziewięćdziesiątych mieć nie powinien. Klimatyzacja to w ogóle było naprawdę w tamtych czasach bardzo rzadko spotykane urządzenie, nawet w samochodach droższych typu Octavia. Wcale to nie było oczywiste. Pozycja za kierownicą jest zupełnie w porządku. Pedały są daleko od siebie.
Więc też nie ma tego co w Seicento, że są bliziutko, trzeba mieć słupki baletnicy. Nie, tutaj jest dla takiego zdrowego Czecha, który lubi sobie wypić piwo. A powiem wam, że na Słowacji i w Czechach to był przez dziesięciolecia najpopularniejszy samochód. Jeszcze długo po zaprzestaniu produkcji tego modelu to Felicia cieszyła się ogromną popularnością, bo była bardzo tania, bardzo prosta, każdy kowal ją potrafił naprawić. Jeżeli wam nie zardzewiała, to naprawdę nie było się czego czepić. Tablica rozdzielcza, tutaj mamy wskaźniki, wskaźnik temperatury cieczy, wskaźnik prędkościomierz i zegarek oraz wskaźnik poziomu paliwa. Absolutne minimum, obrotomierza tutaj nie ma, nie ma też poduszki powietrznej, jest tylko klakson, jeszcze taki czarny, nie było jeszcze zielonych logo na klaksonie, tylko taki czarny, ale powiem wam, że ten samochód zwraca na siebie uwagę, na ten samochód się patrzą, mimo że to jest zwykła Felicia, to stan, w jakim ona jest, naprawdę budzi aplauz przechodniów i też myślę, że nutę nostalgicznych wspomnień. Na razie sobie pojedziemy tak powoli, więc tutaj za dużo wam nie opowiem. Uwaga, rowerzystka. Dobrze. Mm. Dźwignia zmiany biegów pracuje bardzo dobrze. Nie ma tutaj żadnych problemów. Auto nie jest twarde, czy nie jest przesadnie miękkie. Przy takiej szybkości ciężko mi naprawdę stwierdzić, ale stwierdzam, że jest mega gorąco w tym samochodzie. To, to na pewno. Ale w ogóle jak te dźwigienki pięknie chodzą. No jak w nowym samochodzie. Zresztą to jest nowy samochód, bo ma pięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. No to sorry, ale tyle dzisiaj robimy w dwa lata. Jedziemy, no. No jest miękkawa, ale bez przesady. Nie musiałem się trzymać kierownicy, żeby się nie wywrócić na fotel pasażera. Elastyczność to jest duży atut tego silnika. No bo tak jak powiedziałem, maksymalny moment obrotowy przy dwóch i pół tysiącach obrotów na minutę, no to sprawia, że tym samochodem jeździ się przyjemnie. Może ta wartość momentu obrotowego nie jest duża, sto sześćdziesiąt newtonometrów, ale też wiecie, no w tym samochodzie on jest lekki do takiego normalnego, normalnych przejażdżek miejskich, czy delikatnie poza miasto. Zupełnie spoko się tutaj czuje. Oczywiście możecie powiedzieć w komentarzach, że byliście pół Europy, zjeździliście tym samochodem i czekam na takie komentarze, bo zawsze jest przyjemnie posłuchać tego. To jest takie fajne uzupełnienie tych odcinków.
Lusterka regulowane od wewnątrz, co prawda jeszcze ręcznie, ale już od wewnątrz. Irytuje tylko lewarek, ta gałka się przekręca cały czas. Samochód jest w świetnym stanie, ale akurat tutaj jest to problematyczne. O, jest cicho, przestronnie. Siedziska są dosyć krótkie, to trzeba niestety stwierdzić z całą powagą. Widoczność bardzo dobra, duże powierzchnie przeszklone. W kombi w ogóle jeszcze mamy dodatkową szybę w słupku C, to, to jest niemalże akwarium, ale i tutaj nie możemy na, co, na nic narzekać. I samochód nie ma wspomagania układu kierowniczego, ale uwierzcie mi, zupełnie to nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o wersję, nie powiedziałem wam tego wcześniej, ale Felicia występowała także przerobiona przez firmę M T X jako, uwaga, czterodrzwiowy kabriolet. Bardzo rzadki samochód, ale coś takiego było i trzeba o tym wspomnieć, żeby było merytorycznie. Dobra, merytoryka merytoryką, wyjeżdżamy już powoli w las i zaraz się przekonamy, jak ten samochód sobie radzi na terenach pozamiejskich. O, hamulce dobrze działają, nie można powiedzieć. Silnik też dość cicho pracuje. I jedziemy jeszcze trochę terenu zabudowanego. Bardzo fajnie, przyjemnie wybiera te nierówności. Ten samochód był popularny także w takich biedniejszych krajach, gdzie drogi były kiepskie. W związku z czym to jest bardzo zasadne, żeby to zawieszenie było takie trochę miększe, dobrze wyrówni-, dobrze wybierało te wszystkie nierówności, których przecież było tam całkiem sporo, no bo przecież yy, na przykład na takiej Ukrainie ten samochód też był chętnie kupowany i trzeba było na to zważać. Ergonomia, no cóż, wszystkie, w zasadzie niewiele funkcji jest tutaj pod ręką. Tutaj mamy ogrzewanie tylnej szyby, światła przeciwmgłowe, światła awaryjne i masa zaślepek. Pokrętła tem od y, regulacji kierunku nawiewu, szybkości nawiewu i temperatury nawiewu, zapalniczka i radioodbiornik oraz popielniczka i schowek. Bardzo mi się podobał schowek w Felicii. Taki ładny, organiczny w formie, mimo że bardzo prosty, to jednak naprawdę jakoś to przyjemnie dla oka wygląda ta deska rozdzielcza, dwukolorowa, tutaj taki czarny plastik, dalej taki bardziej szary. No ogólnie wnętrze jest dosyć szare, jak szare było życie niejednego z właścicieli takiego samochodu. Ale czy to znaczy, że było złe? Niekoniecznie.
Felicia była właśnie może taka szara, ale uczciwa, jak nie jeden posiadacz tego samochodu. No i jedziemy. Czwarty bieg. Spróbujemy ją teraz troszkę rozpędzić. I mamy dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jedziemy. Pięknie. Jakiś tutaj narwany człowiek, który jedzie swoim Fiatem, nas jeszcze wyprzedzi. Ale nie będziemy wspominać, ile mógł jechać na godzinę. Yy, dobra, więc jak jeździ, jeździ Felicia na trasie, zamkniemy szybę, włączymy odrobinę nawiewu. Przepraszam za jakość dźwięku, ale po prostu inaczej nie wytrzymam. No i co? Samochód dobrze o, trzyma obrany tor jazdy. Oczywiście wymaga pa-, paru korekt od czasu do czasu. Z przodu mamy kolumny MacPhersona. No myślę, że na tle swoich konkurentów wcale jakoś nie odbiegał. Zresztą może to byłby dobry pomysł porównać ten samochód yy, z autami, którymi, z którymi musiał konkurować w swojej klasie jako auto nowe. Co myślicie i jak uważacie, jakie to były, jakie to powinny być samochody? Yy, ja myślę, że na pewno Fiat Punto byłby jednym z takich konkurentów, bo Felicia się dobrze sprzedawała, miała mniej więcej pięć procent całego rynku w Polsce wśród nowych samochodów. W swojej klasie oczywiście ten udział był jeszcze większy, więc yy, to nie tylko mój zachwyt nad dobrze zachowanym egzemplarzem, który ma prawie trzydzieści lat, ale faktycznie dużo za nim przemawiało, że ten samochód się tak sprzedawał, jak się sprzedawał. Nie był drogi, był prosty, bezawaryjny i to legło właśnie u podstaw tego, jak bardzo popularną marką jest dzisiaj Skoda, czy Szkoda, bo tak w zasadzie brzmi jej nazwa. Słuchajcie, na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Ja ze swojej strony zapraszam na kolejne i oczywiście bardzo dziękuję panu Konradowi, który ma ten piękny egzemplarz. Gratuluję samochodu. Dziękuję za udostępnienie do testów. No i zapraszam Was na następny odcinek. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.